Jako Centrum Kultury przygotowaliśmy specjalną ofertę reklamową. Oddajemy do Twojej dyspozycji sieć, z której sami korzystamy, aby dostarczać mieszkańcom najnowsze informacje. W jej skład wchodzi Telewizja Żyrardowska obejmująca swoim zasięgiem ponad dwadzieścia tysięcy osób, Kino Len, który odwiedza dziesięć tysięcy osób miesięcznie, Radio Fama ze stukilometrowym zasięgiem oraz szesnaście słupów ogłoszeniowych rozmieszczonych po całym mieście, a także ekrany multimedialne we foyer C K oraz resursy. Reklamuj się w Żyrardowie, bo możesz.
Aleksandra Szymańska, zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Żyrardowskiej. W Żyrardowie doszło do otwarcia mieszkania treningowego. Zostało ono stworzone dla wychowanków pieczy zastępczej i osób bezdomnych do trzydziestego roku życia, którzy potrzebują wsparcia w zakresie uzyskania samodzielności i niezależności życiowej. Zamieszka w nim siedmiu lokatorów rozpoczynających nowy etap w swoim życiu. W procesie usamodzielniania się pomagać im będzie Fundacja TurboEdukacja. sto piętnaste urodziny świętowało w sobotę dwudziestego szóstego października Towarzystwo Śpiewacze Echo. Uroczysta gala z tej okazji odbyła się w Centrum Kultury w Żyrardowie. Nie zabrakło popisów wokalnych oraz wielu ciepłych słów skierowanych do członków stowarzyszenia. Uhonorowano ich również specjalnymi odznaczeniami i dyplomami. Za nami pokaz mody lnianej. Odbył się on w minioną sobotę, oczywiście w Muzeum Lniarstwa. Przyciągnął tłumy zainteresowanych. W rolę modeli i modelek wcielili się uczestnicy letnich warsztatów, a kreacje zostały utkane na żyrardowskich krosnach. Jako wybieg posłużyła sitodrukowa drukarka. Przypominamy ponownie o zapisach na zajęcia stałe w Centrum Kultury. W ofercie znajduje się ceramika użytkowa i artystyczna, nauka gry na gitarze, rękodzieło, grafika warsztatowa, zajęcia artystyczno-językowe, warsztaty teatralne i impro. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie facebookowej Centrum Kultury w Żyrardowie. Nie macie jeszcze planów na Sylwestra? Spędźcie go w Centrum Kultury w Żyrardowie.
Szanowni Państwo, za oknami złota polska jesień, ale my z Fundacją Soulsound szykujemy dla Państwa Sylwestra. Będzie to wieczór wspomnień i po prostu fantazji. Zaprosimy Państwa do Fabryki Snów. W tejże Fabryce Snów usłyszą Państwo najpiękniejsze przeboje z kina przedwojennego, to znaczy kina światowego, polskiego. Będą takie postaci jak Marilyn Monroe, Charlie Chaplin, Eugeniusz Bodo. Proszę Państwa, nic tylko przychodzić.
Centrum Kultury w Żyrardowie, godzina dwudziesta pierwsza. Zapraszamy.
Już nie zapomnisz mnie.
Zapraszam na dalszą część programu.
Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Mazowsze pomaga powodzianom. Kolejne umowy na drogi i ścieżki rowerowe. Bezpłatne badania wzroku w Radomiu. Sejmik Mazowsza pomaga powodzianom z południa Polski. Radni województwa zdecydowali o przekazaniu pięciu milionów złotych władzom województwa dolnośląskiego. Pieniądze będą przeznaczone przede wszystkim na naprawę infrastruktury drogowej i kolejowej.
Mieszkańcy województwa dolnośląskiego i opolskiego walczyli z powodzią we wrześniu. Woda spowodowała ogromne zniszczenia. Według wstępnych szacunków wojewody dolnośląskiego straty są oceniane na blisko cztery miliardy złotych. Na ostatniej sesji sejmiku radni Mazowsza podjęli decyzję o przekazaniu pięciu milionów złotych Dolnemu Śląskowi. Jest to setna uchwała sejmiku.
Chodzi o drogę wojewódzką i most na tej drodze zniszczony przez powódź. Oni zadeklarowali, że są w stanie dokonać tych napraw jeszcze w tym roku.
Solidaryzujemy się z naszymi partnerami, innymi województwami i odpowiadamy na apel, też prośbę o wsparcie finansowe. Mam nadzieję, że te wszystkie skutki, które zostały, które zostały poczynione przez, przez tą powódź, jak najszybciej zostaną decyzjami również rządu polskiego jak najszybciej odbudowane cała infrastruktura i, i życie wróci do normalności w tych miejscach, które najbardziej ucierpiały.
W przyszłym roku podobne wsparcie w wysokości pięciu milionów złotych ma otrzymać województwo opolskie. Podczas ostatniej sesji sejmik zdecydował też o przyznaniu dodatkowych środków w wysokości trzech milionów siedmiuset tysięcy złotych na modernizację oddziału laryngologii w Mazowieckim Szpitalu Wojewódzkim w Siedlcach, trzech milionów złotych na dofinansowanie kolejnych działań zakładów aktywności zawodowej oraz ponad pół miliona złotych na remonty strażnic czy zakup sprzętu i samochodów bojowych dla dziewiętnastu jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej.
Kolejne umowy na remont dróg podpisane. Modernizację czeka fragment drogi wojewódzkiej w powiecie ostrowskim i drogi gminnej w powiecie wyszkowskim. W Siedleckim natomiast powstanie ścieżka pieszo-rowerowa.
Zmodernizowany zostanie ponad pięciokilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej między Małkinią Górną a miejscowością Glina.
Zniszczona, no i dziury się robią, bo to jeżdżą tiry i różne samochody jeżdżą i to wybijają.
osiem milionów czterysta tysięcy złotych, pięciokilometrowy odcinek od Małkini do miejscowości Glina. Chcieliśmy, żeby to wszystko zostało kompleksowo zrobione.
Remont czeka także prawie trzykilometrowy odcinek drogi gminnej w powiecie wyszkowskim. Dotychczasowa żwirowa trasa łącząca Długosiodło ze Starym Bosewem zostanie praktycznie wybudowana od początku.
Ona nam rozwiąże W znacznej mierze problem połączenia tych dwóch miejscowości. Mieszkańcy od lat czekają na wyasfaltowanie i to wsparcie w wysokości prawie dwóch milionów złotych to prawie połowa tej inwestycji, kosztów inwestycji w pierwszym etapie.
Do budowy drogi gminnej dwa miliony złotych blisko. To też poprawi oczywiście możliwość poruszania się, bezpieczeństwo w ruchu drogowym w obrębie tej gminy.
Rusza również przebudowa drogi wojewódzkiej osiemset trzy w miejscowościach Dąbrówka, Łuki, Skórzec w powiecie siedleckim. Na ponad dwukilometrowym fragmencie drogi powstanie ścieżka dla pieszych i rowerzystów.
Przede wszystkim jak patrzymy na to, co się dzieje na naszych, na naszych drogach, to coraz więcej jest rowerzystów. Ważne jest właśnie, żeby rowerzyści mieli swoje miejsce i możliwości przemieszcza-, przemieszczania się bezpiecznego. Dlatego też te ścieżki są równie ważne jak drogi.
Warunki techniczne, które przyjęliśmy do projektowania, mówią o tym, że ona zostanie wykonana całkowicie z nawierzchnią bitumiczną. To dla rowerzystów jest bardzo ważne, żeby odchodzić od wykonania w standardzie kostki, bo to zawsze utrudnia poruszanie się rowerem.
Na realizację inwestycji samorząd województwa przekazał ponad trzy miliony złotych. Nowa ścieżka ma być gotowa w maju przyszłego roku.
Do tej pory w ramach akcji samorządu województwa Dobry Wzrok Mazowszan przebadano w sumie ponad tysiąc siedemset osób w siedmiu lokalizacjach Mazowsza. W październiku z bezpłatnych kompleksowych badań wzroku skorzystali radomianie.
Akcja od początku cieszy się dużym zainteresowaniem. W Radomiu liczba chętnych była tak duża, że badania przeprowadzono w dwóch terminach.
Tym razem w Radomiu wspólnie ze specjalistami Mazowieckiego Szpitala Międzyleskiego badamy wzrok mieszkańców. Diagnozowana jest zaćma, jaskra, retinopatia cukrzycowa, E M D. Chcemy, by mieszkańcy Mazowsza mieli łatwiejszy dostęp do e, tego typu badań.
Po tych badaniach następuje automatyczne też skierowanie do jednostek czy w Międzylesiu, a w przypadku Radomia na przykład jest to szpital na Józefowie, gdzie mamy okulistykę i można te choroby typu jaskra, typu zaćma skutecznie też leczyć.
Pacjenci zgodnie podkreślają, że to okazja do wykonania kompleksowych badań w jednym miejscu.
Żeby po prostu skontrolować, czy nie biorą mnie takie choroby jak zaćma, jaskra czy inne, w razie czego, żeby po prostu wcześniej zainterweniować.
Po pierwsze to bezpłatnie, po drugie gorzej widzimy, <laughs> a po trzecie mamy czas.
Przeprowadzane w całym województwie badania pomogą nie tylko pacjentom, ale także specjalistom z oddziału okulistyki Międzyleskiego Szpitala Specjalistycznego, którzy oszacują zachorowalność mieszkańców Mazowsza na choroby cywilizacyjne oczu.
Czternaste Forum Rozwoju Mazowsza to jedno z ważniejszych wydarzeń poświęconych roli Unii Europejskiej w rozwoju województwa. Uczestnicy mogli dowiedzieć się, jakie możliwości rozwoju dają publiczne instytucje oraz otrzymać informacje o regionalnych atrakcjach turystycznych.
Jak fundusze europejskie wpłynęły na rozwój społeczny i gospodarczy województwa mazowieckiego, jak poprawiła się infrastruktura, rynek pracy i relacje lokalnych społeczności, ile projektów udało się zrealizować do tej pory. To tylko część zagadnień poruszanych podczas Forum Rozwoju Mazowsza.
Forum jest bardzo dobrą okazją, żeby podsumować to, co udało nam się zrobić w ciągu tych naprawdę dwudziestu lat członkostwa w Unii Europejskiej. I myślę, że tutaj no, możemy być dumni z tego, jak olbrzymi postęp się dokonał, jeśli chodzi o Mazowsze.
W centrum konferencyjnym na Łazienkowskiej zaprezentowało się wiele instytucji, które dzięki unijnemu wsparciu mogły się rozwijać.
Jesteśmy beneficjentem środków unijnych na termomodernizację, która pozwoliła nam kompleksowo przeprowadzić remont w ponad sześćdziesięcioletnim Domu Kultury z piękną salą widowiskową. Korzystamy także z środków unijnych, tych miękkich, na organizację różnych wydarzeń.
Dwa projekty unijne zrealizowaliśmy. Pozyskaliśmy ponad trzydzieści pięć milionów. Jak muzeum się zmieniło, jak ono wygląda dzisiaj, to myślę, że każdy, kto odwiedził to muzeum, ma możliwość własnej oceny. Myślę, że Unia jest nam potrzebna i my jesteśmy potrzebni Unii.
Nasza szkoła przeskoczyła metodą sublimacji do zupełnie innej epoki. Świadczy to niezaprzeczalnie o wspaniałym, potężnym rozwoju naszego Mazowsza, inwestującego w szkolnictwo zawodowe. Jesteśmy świadkami renesansu szkolnictwa zawodowego. To już jest zapowiedź.
W województwie mazowieckim w ciągu dwudziestu lat członkostwa w Unii Europejskiej udało się zrealizować ponad trzydzieści siedem tysięcy projektów o wartości ponad dwieście miliardów złotych, z czego aż czternaście tysięcy z programów regionalnych.
Tego jeszcze nie było. W szkołach na Mazowszu pojawią się rycerze, a uczniowie przeniosą się do czasów średniowiecza. Sprawdzą się we władaniu mieczem, założą rycerską zbroję, będą słuchać opowieści o smokach i walecznych księżniczkach i rozwiązywać zagadki kryminalne. Wszystko za sprawą mazowieckiego projektu Żywej Historii.
W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku przypada pięćsetna rocznica włączenia Mazowsza do Królestwa Polskiego. To okazja do przypomnienia burzliwych dziejów Księstwa Mazowieckiego. Ma w tym pomóc między innymi finansowany przez władze województwa projekt realizowany przez Muzeum Mazowieckie w Płocku.
Postanowiliśmy przeprowadzić akcję edukacyjną, e, którą chcieliśmy objąć dwieście pięćdziesiąt szkół na terenie całego Mazowsza.
Myśmy od razu entuzjastycznie zareagowali. I oto dostajemy propozycję takiego projektu, powiedzielibyśmy analogowego, Bez konieczności używania technologii, gdzie jeszcze właśnie autor projektu zapowiada, że powrócą waleczne księżniczki, amazonki, jednorożec, smok, który był symbolem Mazowsza.
Program obejmuje bezpłatne warsztaty edukacyjne oraz zajęcia o legendach i dziejach Mazowsza. Uczniów czekają lekcje historii, jakich dotąd nie widzieli.
Pokażemy im uzbrojenie, nauczymy ich walki na miecze, pokażemy im, jak się zdobywa sprawności. Wprowadzimy ich do krypty, tajemniczej książęcej krypty, gdzie będą musieli rozwiązać tajemnice sprzed wieków. No i oczywiście też w klasach przeprowadzimy z nimi zajęcia, ale to nie będą tradycyjne zajęcia, gdzie ktoś wyjdzie i będzie ex cathedra mówił. Nie, oni sami wezmą udział w tej zabawie.
Podczas interaktywnych lekcji uczniowie wcielą się w postaci historyczne, będą rozwiązywać średniowieczne tajemnice, wezmą udział w grach i zabawach sprawnościowych oraz debatach czy sądach nad postaciami historycznymi.
Ja myślę, że historia, tak jak chemia czy fizyka, powinna być eksperymentalna. Powinna dochodzić do odbiorcy przez doświadczenie.
Dla dzieci jest to fantastyczna lekcja historii, żywa i trochę inna niż podręcznikowa, schematyczna. Będzie działała na wszystkie zmysły.
Ogromną rolę w odkrywaniu mazowieckiej historii odgrywają nauczyciele tego przedmiotu.
Jak zaczynałem pracę, to bardzo często, i robię to do tej pory, korzystam z ich wiedzy. Oni mają w swoim regionie wiedzę ogromną. Często jest tak, że uczą, ale również sami na poziomie regionalnym badają tę historię. Więc to jest dla mnie skarbnica wiedzy.
Mazowiecki projekt żywej historii, przypominający o dziedzictwie rządzących przez trzysta lat potomków Konrada pierwszego, będzie realizowany do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zajęcia już teraz cieszą się ogromnym zainteresowaniem mazowieckich szkół. Swój udział zgłosiło do tej pory ponad sto pięćdziesiąt placówek. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie muzeum plock kropka e u w zakładce Mazowsze dla Korony. Oprócz projektu żywej historii, program obchodów pięćsetnej rocznicy włączenia Mazowsza do Korony obejmuje wiele wydarzeń naukowych, edukacyjnych i wystawienniczych, które będą realizowane do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Samorząd województwa po raz osiemnasty nagrodził najlepsze muzea z Mazowsza. Wyłoniono najciekawsze wystawy, projekty edukacyjne, projekty otwarte, wydawnictwa oraz plakaty.
Mamy ponad sto pięćdziesiąt muzeów na Mazowszu. Niektóre się szczególnie wyróżniają, dlatego poprzez statuetkę, dyplom, ale i nagrodę finansową. No, myślę, że po pierwsze dostrzegamy, a po drugie zwiększamy motywację do dalszego działania.
Kapituła konkursowa oceniła między innymi walory merytoryczne, kulturowe, plastyczne czy edukacyjne i integrujące lokalną społeczność, a także promowanie kultury regionalnej Mazowsza.
To jest dla nas duże wyróżnienie. Wiem, że niby w dużym muzeum jest łatwiej przebić się z tym, co robimy, Ale mamy niszowy projekt dotyczący kobiet rzeźbiarek.
To jest szalenie miłe, kiedy nasza praca zostaje doceniona.
W tym roku współzawodniczyło ze sobą łącznie sto szesnaście zdarzeń muzealnych, dwadzieścia trzy instytucje zostały nagrodzone, a osiemnaście otrzymało wyróżnienia.
Gratulujemy wygranej, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, dzisiaj w studiu Telewizji Żyrardowskiej gościmy Agatę Kopczewską, trenerkę uważności. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
A z tej rozmowy dowiecie się, no właśnie, czym ta uważność jest. Zachęcimy również do udziału w zajęciach, które w Centrum Kultury w Żyrardowie Agata prowadzi. Ja nazywam się Dominika Dawidowicz, a to jest program gościnny. Zostańcie z nami. Agato, tak jak już zapowiedziałam Cię w programie na samym początku, w czołówce, jesteś trenerką uważności. No i tu na pewno w wielu umysłach zrodzi się pytanie, o co chodzi? Co robi taki trener i czym w ogóle jest ta uważność?
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. No i pytanie jest proste. <laughs> E, uważność to taka umiejętność bycia tu i teraz. Po prostu.
To ja czasem miewam z tym problem.
E, tak, według badań, według badań Harvardu, że tak na początek e, powiem, przez czterdzieści siedem procent naszego dnia jesteśmy rozproszeni.
<laughs> Chętnie posłucham.
To znaczy myślimy e, o tym, nie, nie o tym, co się dzieje teraz. Myślimy o przeszłości, analizujemy jakieś zaszłe sprawy, czasem przed kilku lat, e, albo planujemy, planujemy przyszłość bardziej lub mniej szczegółowo i omija nas bardzo dużo tego, co się dzieje tu i teraz. I właśnie uważność uczy tego, żeby się zatrzymać e, i zastanowić się nad tym, co się dzieje teraz.
Mhm. No dobrze, a w jaki sposób ty tego uczysz? W jaki sposób pokazujesz? Jak być uważną osobą?
Uważności uczę najczęściej na warsztatach, ale są również i treningi, takie pełne treningi ośmiotygodniowe.
Mhm. No dobrze, a powiedz, zanim jeszcze o tej uważności porozmawiamy, to powiedz mi, dlaczego ty się tym zainteresowałaś w ogóle? Czy ty stwierdziłaś pewnego dnia, że właśnie jesteś rozproszona, no, że brakuje ci tej uważności może?
Generalnie uważność zmieniła moje życie, tak? Ponieważ jestem osobą, e, która przeszła depresję e, i mówię o tym głośno właśnie po to, żeby to nie był temat gdzieś tylko gabinetowy.
Mhm.
E, Była taka potrzeba. Mam wysoko wrażliwego syna i uważność była odpowiedzią. Tak? Rozkochałam się w tym, że można się zatrzymać, można zwrócić się ku sobie, zadbać o siebie i to jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki.
No dobrze, a czy na przykład te treningi uważności pomogą takiej osobie czy dziecku, które jest właśnie takie rozproszone, pomogą w nauce chociażby?
Uważność uczy również koncentracji.
Mhm.
W związku z tym, mimo tego, że dookoła dużo się dzieje, a w klasach zawsze dużo się dzieje, no dziecko jest w stanie wykorzystać te nasze techniki do tego, żeby skupić się na zadaniu i gdzieś tam odciąć troszeczkę te bodźce, które do niego dochodzą z zewnątrz. Więc jak najbardziej dużo łatwiej dzieciaki też występują, ponieważ potrafią gdzieś tam skontaktować się ze sobą, opanować swój stres, emocje i, i po prostu lepiej się prezentują, tak? Ma to też olbrzymie korzyści, jeśli chodzi właśnie o tą sferę emocjonalną, ale również i współczucie i taką wdzięczność dla siebie, dla innych. W związku z tym no jest szereg korzyści.
Mhm. No dobrze, powiedz mi, taka sytuacja prosto z życia, ba, z mojego życia nawet, tak? Ale i wielu innych osób. Odpalam telewizor na przykład, włączam film i mam przy sobie komórkę, tak? I tu niby oglądam film, a tu zerkam na komórkę. Czy to jest brak uważności z mojej strony na przykład właśnie?
Szczerze mówiąc, dla mnie to jest odcięcie, tak?
Mhm.
My bardzo często e, uważamy, że odpoczniemy sobie, scrollując e, różne filmiki, tak?
Bezmyślnie tak czasem, tak? Dokładnie.
Natomiast to jest takie trochę odcięcie, odcięcie się od świata, od emocji, e, takie trochę za, też i zamrożenie, więc absolutnie zamiast tego polecam zdjąć buty, wyjść na podwórko, na, do parku, e, przyjrzeć się liściom lub czymkolwiek, na co nasze oczy lubią patrzeć, posłuchać dobrej muzyki, skontaktować się jednak z ciałem.
Mhm. Mhm. No dobrze, ty na tych warsztatach uczysz właśnie czegoś takiego? Każesz zdjąć te buty i iść do parku na przykład?
Zdarzają się takie warsztaty, na których po prostu jesteśmy na powietrzu, tak?
Mhm.
I wtedy możemy czerpać jakby ze wszystkich naszych możliwości i korzystać ze wszystkich zmysłów. Natomiast tak, stanowczo, sensorycznie bardzo ostro działamy. Słuchamy, wąchamy, czujemy, dotykamy, no bo na tym to, to jedynie pozwala obudzić nasze zmysły.
Zdarza się, może inaczej. Czy miałeś taki przypadek, że nie udało ci się właśnie z jakimś dzieckiem albo dorosłym?
Twierdzę, że zawsze to ziarno jest za, zasiane.
Mhm.
Nie zawsze to zadziała od razu. Tak?
I ja tak też mówię e, osobom, które uczestniczą w moich warsztatach, że to nie zawsze to medytowanie zaskakuje, zaskoczy i już będzie jakby na, e, w nas. Czasem potrzeba czasu, to musi być też ten odpowiedni moment. Natomiast no, to jest takie doświadczenie, które polecam każdemu spróbować, po prostu zobaczyć, czy to jest dla mnie, tak?
Mhm.
I co mi to robi. Zamiast kolejnej kawy, ewentualnie tabliczki czekolady lub filmiku, można wykorzystać którąś z tych praktyk, bo praktyk jest mnóstwo, bo są praktyki formalne, które polegają na medytacji, ale również praktyki, mnóstwo praktyk nieformalnych.
No dobrze, gdybyście, szanowni państwo, chcieli uczestniczyć w takich zajęciach, to macie do wyboru, uwaga, przeczytam, zajęcia artystyczno-językowe, chociaż to może tak mniej ta uważność tutaj wchodzi, zajęcia sensoryczne, no i właśnie stricte zajęcia z uważności. Te wszystkie zajęcia są dostępne w Centrum Kultury w Żyrardowie. Rozumiem, że można się jeszcze zapisywać.
Tak, zapraszam. Ruszamy już z zajęciami sensożabki dla maluszków, no, w których oczywiście uczestniczą również rodzice. No i tam planuję przemycać maksymalnie dużo informacji e, właśnie związanych z uważnością i pracy, e, zabawy z takimi malutkimi dziećmi.
Malutkimi to proszę sprecyzuj.
Są od ósmego miesiąca życia do trzech i pół, tak, tak.
Ojej, no to rzeczywiście maluszki.
Cek.
I już warto je uczyć tej uważności?
Od stanowczo, o, generalnie uważam, że od nich można się dużo uważności uczyć, bo i też rodzice takich małych dzieci mają łatwość w kontakcie z naturą, co, naj, co, co przynajmniej, bo co do zasady pokazujemy takiemu małemu człowiekowi świat i mówimy o biedronka, tak? Zatrzymujemy się, gdzieś tam wsłuchujemy się, słyszysz ptaszki, to jest naturalne i jak najbardziej można to pielęgnować i rozwijać właśnie na, między innymi na takich zajęciach.
Mhm. Czyli tak, ym, są zajęcia dla maluszków i są dla starszych też dzieci, prawda? I dla dorosłych.
Tak, jeśli chodzi o maluszki, to tutaj no, centrum otwiera się właśnie na takie ma- małe brzdące.
Opowiedz proszę. Mhm.
Sensożabki są dla dzieciaków od ósmego miesiąca, tak jak powiedziałam, do trzech i pół lat.
Mhm.
Później mamy zajęcia takie językowo-artystyczne, gdzie oprócz tej uważności ja dokładam ruch, piosenkę po angielsku, no i będą tam też plastyczne aktywności takie, można będzie się twórczo zrealizować i to jest dla dzieci od wieku od trzech do pięciu lat.
Super. Mhm.
I zbieramy, zbieramy grupy na warsztaty dla tak zwane uważni.
Mhm.
I tutaj możliwości jest dużo, bo to mogą być i zapisy trwają dla dzieciaków takich od sześciu do dwunastu lat, potem dla nastolatków, dla dorosłych, dla seniorów. Także każdy, kto chce spróbować uważności, znajdzie ją w centrum.
Czas całej tej naszej rozmowy towarzyszy nam taka piękna żabka. I nie wiem, masz takie fajne pudełeczko z jakimiś piórkami. Powiedz mi, Po co to przyniosłaś? Co to w ogóle jest?
E, no cóż, e, żabka, żabka w kuli.
Ale fajowa, powiem tak kolokwialnie.
<laughs> E, żabka w kuli pracuje, bo to taka jest, e, no troszeczkę taki przykład, jak, e, tak bardzo proszę się pobawić, ale generalnie <laughs> zabawa polega na tym, żeby ją potrząsnąć i zostawić i poczekać, aż brokat opadnie.
Mhm. Mogę? Ojej, to jest okrutne!
E,
Bo ja mam ochotę tak, wiesz, co chwilę robić już.
domyślam się, domyślam się.
Ja potrzebuję treningu uważności, chyba muszę do Agaty iść, naprawdę.
<laughs> Zapraszam. Natomiast tak, zabawa polega na tym, żeby gdzieś poczekać, zatrzymać się.
To jest strasznie trudne, słuchajcie. Mhm.
E, często ten brokat w środku porównywany jest do emocji, tak?
Straszne, bo ja mam ochotę znowu wziąć, znowu po, potrząsać, naprawdę.
Zapraszam serdecznie.
<laughs> Jestem świetnym tutaj klientem, naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Natomiast w pudełeczku, e, s-, są karteczki, tak?
Mhm.
Karteczki i bardzo proszę sobie od razu, zacznijmy od jednej, ale zostawię.
Mogę wyciągnąć? Jedną? Dobra, to ja wybieram tę. Mhm.
E, na tych karteczkach są propozycje w, e, takich, e, nieformalnych praktyk, czyli takich praktyk, których można zrobić sobie w ciągu dnia kilkanaście, e, krótkich przerywników, tak żeby się gdzieś ze sobą skontaktować, o sobie pomyśleć.
Czytam?
No i ciekawa jestem, co tam tutaj.
Mam przeczytać?
Poproszę.
Po obudzeniu się poleż dwie minuty w łóżku. No ale tutaj powiem ci, że jak budzik mi dzwoni, to ja <laughs> jeszcze leżę piętnaście przynajmniej, powiem uczciwie.
Cudownie.
I na ogół myślę o tym, jak bardzo nie chcę wstać, przyznam się. To nie wiem, ale to jest tak, to jest też związane?
Dobrze. Ge-
To jest już taki element treningu uważności wtedy?
e, spróbuj następnym razem, jak już się tak będziesz, e, w, w łóżku zastanawiać, e, poczuj się.
Okej. Mhm. Po co mi praca, dlaczego żyję i takie inne kluczowe w życiu pytania.
Tak, po, po, dokładnie, tak. Poprzeciągaj się, nie wiem, zrób sobie krótki masaż twarzy, e, zadbaj o siebie, tak?
Okej. Mhm.
Bo są osoby, które jak zadzwoni dz-, e, dzwonek budzika, no to to jest start, co nie?
Mhm.
Go, jedziemy.
To, ale ja wiesz, ja trochę zazdroszczę takim osobom, bo ja właśnie mam problem, żeby wstać po tym budziku.
No tak, natomiast, e, w-, w-, jakby przemyśliwanie tego, co się zadzieje i tak dalej, też jest w porządku, e, ale ja twierdzę, że warto w-, najpierw zacząć od siebie, czyli gdzieś tam coś miłego dla siebie zrobić, nie wiem.
Mhm. Mhm.
E, po, po, tak jak powiedziałam, zrobić sobie krótki masaż twarzy, e, powiedzieć sobie coś miłego, jakby zaprojekto-, zaprogramować się na, na dany dzień.
Mhm. Ale to podoba mi się.
E, tych praktyk jest mnóstwo, tak? E, i, i tak naprawdę moglibyśmy tutaj losować, e, kartka za kartką, bo czasem takie wypicie gorącej herbaty, e, gdzieś tam skupienie się na tym aromacie, e, to już jest odpoczynek dla naszego układu nerwowego.
Kartka za kartką. Szanowni Państwo, gorąco zachęcamy. Trenerka uważności Agata Kopczewska dzisiaj była moim i Państwa gościem. Ja myślę, że po tej rozmowie naprawdę potrzebuję treningu uważności. Gorąco zachęcam. Zajęcia w Centrum Kultury w Żyrardowie. Zgłaszajcie się.
Zapraszam.
A ja dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.